Chcesz mniej chaosu w głowie? Zrób jedną prostą rzecz. Zacznij dzień od minuty ciszy. Bez telefonu, bez pośpiechu. Po prostu oddychasz i słuchasz siebie. Zrób mały akt życzliwości dla siebie, a zobaczysz, jak wiele zmieni. Dlaczego to działa? Bo mózg z rana ustawia swój ton. Cisza obniża kortyzol i zwiększa aktywność kory przedczołowej odpowiedzialnej za decyzje. Jeśli zamiast tego od rana scrollujesz telefon, masz gwarancję rozproszenia i stresu do końca dnia. To jest twój koszt alternatywny. Czyli to, co na pewno się stanie, jeśli nie zastosujesz tego prostego triku z rana. Tak mały nawyk zmienia sposób, w jaki widzisz świat i siebie. Tutaj na tym kanale robimy jedną rzecz. Uczymy się lepiej żyć, prosto i świadomie. Znajdziesz tu wiele banalnych sposobów, których 99% ludzi nie stosuje, bo są tak proste i oczywiste, że nie wierzą, że mogą coś zmienić w ich życiu. A to właśnie w takich małych krokach powtarzanych codziennie tkwi cały sekret zmiany życia na lepsze. A jeśli chcesz więcej takich prostych trików, to nie zastanawiaj się, tylko subskrybuj i podaj dalej, żeby innym też żyło się lepiej.